Cześć, chciałbym was zaprosić dzisiaj na Krwawą Łaźnię. Ze mną na kanale jest Czesław
No siema.
i Lorbas.
Siemanko.
No to chłopaki, wbijamy.
Czekaj, Bóg założę.
To już?
No już 29 jest, czekaj, zobaczę dokładniej. 24 sekundy, dawaj, wbijamy już.
No.
Dobra, wbiłem.
Dobra, ja już jestem.
Ja też.
Bijmy się tylko. Weź coś dobi.
Biję jakiegoś sucha. Nie wiem, co to za typ, jakie majku.
Miałem kogoś też trzasnął, ale jakiegoś noba.
Tak samo, nie?
Rózgi eventowej nie zdążyłem. Dobry ten sucha jest? Spokojnie, nie ten. Poczekajcie, czas jest.
Kurwa, tylko żeby nie Armu mnie złapał.
A Armu gania.
Czekaj, chcę tego noba, 8-0.
Czekaj, jak to się nazywa? Średnia mikstura koni.
Bije się z Kaśką.
Nie. Ty się bijesz?
I się bije z Kaśką, widzę.
<laughs> Kurwa, tylko nie Armu. Swe.
Ej, Armu pode mną stoi. O kurwa, Armu mnie jebnął. No i leży. No już klątwa.
Coś, ty możesz z nim ugrać. Jak tam?
Nieźle. A kurwa, same klątwy mu się dają.
Sucha pyta, czy musiałem.
Co ugrasz?
No za klan. Trzeba.
Ej, dotyk mi wbił elegancko. Mam szansę.
No. Jestem tak bardziej ubrany pod... Kurwa. <laughs>
Ej, wygrałem z tym. Nie, on uciekł z walki.
Uciekł!
Kto?
Armu.
Co ty gadasz?
<laughs>
<laughs> Co za lamus.
Armu uciekł ze mną z walki.
Bijecie znowu?
Dobra. Ten sucha ma 32%.
Ej.
Ja chyba też ucieknę, jak będę miał okazję.
To nie uciekajcie, walczcie normalnie. Chyba że ty z takimi, wiesz, armu lachu typu. <laughs> On już po R. Ja mam 56%, on 39%.
Nie no, druga klątwa, ej, to mi się nie podoba.
Kaśka wygrała z tym.
Z kim? Z Naerem? Nie.
Ja się z Kaśką biję.
Wygrałeś z nią? R. Padłeś?
Jak może co ugram?
Lachu padł. R.
Weźcie go, bijcie, bo...
Nie wiem, dobijać lacha? Nie chcę znowu <laughs> tak jak w ostatniej łaźni.
No. Kurwa.
Armu mnie goni, ej, help me! No nie, ej, na ile kratek on mnie złapał?
Uważaj. Dobra.
On mnie chyba na 7 kratek złapał.
Lacha dobijam.
Nie no, same klątwy mu się dają, no to no, teraz już padłem.
Dobra, chuj, lacha dobijam.
Jak wygram z Armu, nie, to będzie GG. Ale pa, o, ale mi combo wdupił. No i super.
Zobaczymy, jak ta rózga się sprawuje. Mam 10 SA.
To ostatni do dupy.
Kurde, nic nie wchodzi.
Armu mówi, że Hamax pisze, że Armu CBK uniknął.
Nie no, nie wierzę, padłem z armią, 13%.
Nie wiem, bić Armu? Jo.
Bij go.
Bij.
Dobra, to spróbuję.
Telefon z kieszeni wypadł.
Ja padam.
Pewnie będą ucieczki, czuję.
Kurwa.
No, ze mną też uciekł. W pierwszej walce, no, dostałby jak nic.
O, dotyk mu siadł. 62% ma.
Ze mną mu klątwa i CBK się 13% mu zostało, tak mu dostał.
O, mi dotyk siadł. Ładnie. Będzie ucieczka.
Na pewno.
17% ma, ja 100.
On nie może, on nie ma ucieczki, na mnie zmarnował. A to co 5 minut działa bodajże, to nie?
Ale on pewnie nie jedną ma. Tak mi się wydaje.
Też tak myślę, ale... Ja powiem, ta rózga kozacka jest, nie?
Aj, klątwa mu siadła.
Ja mam prawie 11 SA tutaj.
Wiem, rózga fajna jest. Czekaj, on czeka, Lachu będzie mnie dobijał. Oho. Zobaczymy, czy mnie uleczy dodatek. Kulkę mam. Zamrożenie mu siadło. On mi 15 many niszczy. Cienko, szybko strzała. Żebym nie padł tego jeszcze czasem. <laughs> Lachu mnie dobijał, zostało mi teraz 100% znaczy no. No ja to biję się z Lachem.
Jak się tam idzie?
No 100% póki co, on 69.
To git. To git.
Chyba ugram to, tak mi się wydaje. Czekaj, bo mnie zlagowało coś. No ja mam 100% chyba, czekaj.
Dobra, nie chce mi się w to grać. Idę płakać.
Czekaj.
Chodź ran.
No bo mamo, on uciekł z walki. Uciekł.
Dotyk Armowi, Lachowi siadł.
Armu już w mieście.
No.
No to git. Lachu po R. Ciekawe. 6%. Ucieczka! <laughs>
<laughs> Typowe.
Biję go znowu. Uciekł jak miał 6%, ja 30. No to się bawimy, tak. Ciekawe, czy Kaśka chyba nie dobija, nie?
Zafek się jeszcze trzyma?
Tam czwórka została z tobą, nie?
Kaśka, Zafek, Lachu i K. I ten, Nair.
I ty.
O, i ja.
Sobie tam rózgę kupić, nie? Kupię sobie 200 sztuki.
Ja myślałem, że laga mam. Dobra, nie, kto to padł? Zafek.
Ja na to pół G wydam, ale kupię to.
<laughs> Użycia lecą tej broni. Uuu, 100% lachu. Ja mam 100% lachu, 18.
Idzie.
Ciekawe, czy mu R pominę? Chyba tak.
Masz szansę, nie pieny.
No. Chociaż nie, teraz mam 22%. Nie wiem, próbować ten przebić? Nie. Ja będę bił kulką. Mi zaraz całą manę zniszczy. Po co on tak przedłuża?
No nie wiem, żeby cię ktoś dobił albo coś.
Ach, Kaśka będzie mnie dobijać. Czekaj.
Masz grupowego.
<laughs> Dotyk a Lachowi siadł. Nie, nie wierzę, kurwa.
Ty padniesz.
Aha, Kaśka będzie mnie dobijać, o fajnie. Walnie Kaśkę na R. Chyba na R bije Kaśka.
Powiedz może, by walnąłem.
Drugi dotyk Lachowi siadł.
No to przegrałeś trochę tak jakby.
Przegrałem. Ja znaczy jeszcze nie, ale przegram.
No.
<laughs>
Ucieczkę weź albo coś.
Ja nie mam ucieczek, coś ty.
Ja to w sumie też.
Przegram, bo teraz mam 22%. Przegrałem. Dobra. I... No. No to trudno.
<laughs> Idź, bo nagrywam. Mama?
Tak. Dobra, to się nie nagrało. <laughs> Dobra.
Nagrało się na pewno.
To Lachu tak trochę jak szmaciarz ten uciekł. No dobra, to dzięki za obejrzenie. Do następnego. Cześć.